Cześć, jestem Oliwia. Dzisiaj jestem w piżamie, jakby widać. Dzisiaj wam zaśpiewam Kiedyś odnajdziemy siebie. Śpiewałam już wam kiedyś to chyba. Dobra. Zaśpiewamy. Reklama jak zwykle. Mówiłam w, w kolejnym odcinku. Czekajcie. O, jest. Pamię- pamięcie. Dobra. Teraz bo pomylenia, bo się uczyłam. Dobra. No, to nie jest melodia. Też odnajdziemy siebie, jak to wytłumaczyć nie wiem, złe wszyscy sobie nie wie, uwierz mi, tak będzie lepiej. Ua, ua, ua. Nie ma już nadziei dla nas dziś, nie chcę, żebyś teraz ze mną był. Może kiedyś przyjdzie taki dzień, w którym już nie wróci to, co złe, w którym już nie wróci to, co złe. Kiedyś odnajdziemy siebie, jak to wytłumaczyć nie wiem, złe by przy sobie nie wie, uwierz mi, tak będzie lepiej. Uuu, tak będzie lepiej, nie ma już rzeka, na nas gdzieś nie ma, Mikołaj, wyłącz. Przyjdzie taki dzień, w którym już nie wróci to, co złe, w którym już nie wróci to komputer.
Co wyłączysz? Co?
Kiedyś odnajdziemy siebie, jak to wytłumaczyć nie wiem, złe by wszyscy sobie nie wiem, uwierz, że tak będzie lepiej.
The Bluetooth device is ready to pair.
Żadna lepiej.
Wyłącz to, proszę.
Siebie, wszyscy sobie nie wie, uwierz mi, tak będzie lepiej.
Weź to wyłącz.
Będziesz miał zawsze. Kiedyś odnajdziemy siebie, jak to wytłumaczyć nie wiem, złe wszyscy sobie nie wie, uwierz mi, tak będzie lepiej. Chociaż odnajdziemy siebie, jak to wytłumaczyć nie wiem, złe co wszyscy sobie nie wie, uwierz mi, tak będzie lepiej.
Teraz zaśpiewam wam moją ulubioną piosenkę. Tego końca świata dziś nie będzie, bo w toko jest już jutro. Zastanawiam się, co cię mieć, chcę pewność absolutną. Jak chcesz iść, to nie patrz w dal, jeden krok do przodu. A nasz świat jest sferą warty jest pełen gniewu. Będę myśleć dziś i na jutro pozostawię. Ja jesteś moją muzą, moją ciszą moją. Nie będę myśleć dziś, jesteś moją jutrzą. Kocham się, ciągle będzie nie jedzie, wczoraj. Kocham się, że to się nie zdarzy już mniejszego. Jaka zaś to przód, to tył, jak byłem wiatrów. Całą noc tę piosenkę. Nie będę myśleć dziś i na jutro pozostawię. Ty jesteś moją muzą, moją ciszą moją. Będę myśleć dziś na jutro pozostawię.
Scholastic may have called him a book bear to get past
Jesteś moją muzą, moją ciszą moją.
I asked one of my seven older siblings for Friend is at my butt cheeks. Mister Dynasty, Mister Penguin.
Dłonie drżą, nie,
The Mad Libs, the Pointer Fingers, highly sought after giant
pewność. Jak który
could afford. There were the
nie będę myśleć dziś i na jutro pozostawię.
Spies, Final Secret
Ty jesteś moją muzą, moją ciszą moją.
Circle what you want.
Nie będę myśleć dziś i na jutro pozostawię.
And the
Ja jesteś moją, moją jutrzyną.
finally arrived on your desk and you grabbed that sack and you open it up and you put your face in it, and and then you breathe in, you probably get a decent high off of all the extended markers in there.
Tu, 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 tu.
But anytime Scholastic decided to start dealing drugs at the school again, there were always three main things that caught my eye.
Tu, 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 tu. Koniec.
Obviously the Spy Gadgets, because I have tragically
Jak wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrypcję. Jeszcze nie koniec, nie, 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 nie. Jeszcze będzie śpiewanie i tańczenie, ale nie dzisiaj tańczenie, może jutro albo w sobotę. Nie, w sobotę może, bo jest najlepszy dzień i to z moim tatą. I wam pokażę, jak się maluje. Okej.
But Scholastic taught me two very valuable lessons that my trashy realized
Jaką chcecie piosenkę? Jak wam włączyć? Hmm.
too much. Lesson number one, yeah, maybe I didn't go to where the video games were, but Scholastic bring the video games to where I was, at school.
Co tu wam włączyć? Hmm.
Lesson number two, video games for P C.
Hmm. A dobra, wiem.
Yeah, I didn't really realize any game other than W C W versus N W O World Tour for the N sixty-four even existed.
Dobra, anioł. O, o, Winnie, uważaj na nią. O, o, takie kobiety serca łamią. O, o, mama nie przepada za nią. O, o, będę zbuntowany anioł. Bez mikrofonu. O, zbuntowany anioł. O, o, zbuntowany anioł. O, o, zbuntowany anioł. O, o, zbuntowany anioł. Pocieczka pusta, kiedy takie usta mówią twoje imię. Taka seniorita, że mnie nie pytaj i to minie, minie. Pokazuję rogi, a to nie nogi prawie nie sięgają. Dać pomysły, a to zmysły, a to człowieka. Dolar myśl miliones, oddam ci dolores. Zawsze kolores od wszystkich amandores. Też W samolocie przewodziła makocie. O, o, mówi mi, uważaj na nią. O, o, takie kobiety serca łamią. O, o, mama nie przepada za nią. O, o, zbuntowany anioł, z i za monetami, jak jakusiek Mario. Ona czekała, ale zmywała zyski jak Sicario. Ja ciało, ale anioł, ja chcę sobie prezydenta. Donać cuda, ja się uda, ja się nie jest ciena. Dolar miliones, oddam ci dolares, od wszystkich colores, od wszystkich amandores.
Oddaj mi pół.
Na samym namiocie, na samolocie, pan na samolocie przewodziła makocie. O, o, mówili mi, uważaj na nią. O, o, takie kobiety serce łamie. Pa!
Takiego.